Cześć, tutaj Jakub Rajnik, Biuro Nieruchomości Inwestycyjnych R J K Invest. Jeżeli poszukujesz działki w okolicach Trójmiasta, to ta oferta jest właśnie dla Ciebie. Znajdujemy się w gminie Pruszcz Gdański, około siedemnastu kilometrów do ścisłego centrum Gdańska i siedmiu kilometrów do Pruszcza Gdańskiego. Mam tutaj w sprzedaży pięć działek o powierzchni łącznej niespełna siedemdziesięciu arów. pięć wydzielonych działek o powierzchni od tysiąca do dwóch tysięcy metrów. Działki te są już podzielone, przygotowane wraz z dostępem do drogi asfaltowej, a przez, przez środek tych właśnie wydzielonych działek znajduje się również wytyczona droga, więc jest możliwość zakupu którejkolwiek z tych właśnie działek, bądź też pakietu wszystkich działek lub też kilku. Dobry dojazd do, do Trójmiasta, asfaltowa droga tutaj nieopodal, zaraz przy samej działce. Media również w drodze, takie jak prąd, woda, gaz. Niebawem również planowana jest inwestycja kanalizacyjna. Cały teren objęty jest miejscowym planem zagospodarowania przestrzennego. Jeżeli chciałbyś dowiedzieć się więcej szczegółów na temat tej właśnie oferty działek, zapraszam do prywatnej wiadomości lub do komentarza poniżej. Ja życzę Ci tymczasem miłego dnia, trzymaj się, cześć!